Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test akumulatorowej polerki Dual Action Yato model YT-82924. Zapraszam na film. Ok, dzisiaj mamy akumulatorową polerkę typu Dual Action od Yato. Jest to współpraca. Yato mi udostępniło tą polerkę, zresztą już bardzo dawno, o czym za chwilę słowo. Nie wpływają na te filmy i nie weryfikuję ich przed moją publikacją. Polerka, którą tutaj widzicie, od razu powiem, jest w zestawie z akumulatorem czwórką i z ładowarką i wtedy symbol tego zestawu to YT-82924. Można też kupić z trójką, można też kupić oczywiście samo body. Symbol samego body to zamiast czwórki piątka na końcu. Wtedy byłoby YT-82925. Jeśli chodzi o ceny, ten cały zestaw 480 zł, czyli polerka, czwórka, ładowarka, 3 pady. Natomiast bez akumulatora i bez ładowarki samo body to 316 zł w momencie nagrywania. Właśnie w momencie nagrywania, w ogóle słuchajcie, nagrywam to 29 grudnia, wy to pewnie oglądacie później, domyślam się, że w styczniu. Dostałem to z SDS-em i z chyba spawarką do plastiku od Yato, który już dawno przetestowałem i polerka czekała, cały czas czekała, bo a to myślałem, że będę miał jakieś auto fajne do polerowania, a to było za gorąco, lakiery rozgrzane, a to padało, a to nie miałem <laughs> czasu i tak cały czas i słuchajcie, teraz muszę ją przetestować w grudniu, bo już by wypadało. Od razu powiem, że będziemy testować w praktyce tą polerkę na łodzi u kumpla w hangarze, niestety zimnym, nieogrzewanym, ale tam ma jakąś chyba szybę z pleksji do polerowania, więc zobaczymy. Może też kawałek gdzieś tam burtę jakąś machniemy, a może też coś uda się na aucie. Więc musicie wybaczyć, że warunki zimowe, no ale trzeba to przetestować, a jeżeli ktoś się nad taką polerką zastanawia, to na wiosnę jak znalazł, może mu się film przyda. W ogóle jakie parametry ma ta polerka? Przede wszystkim silnik bezszczotkowy, przede wszystkim jest to polerka typu Dual Action, to chyba najważniejsza jest parametr najważniejszy. I przede wszystkim też trzeba powiedzieć o średnicy talerza, który jest tutaj 125 mm. Jeśli chodzi o ruch orbitalny, to mamy 15 mm. Mamy też soft start i mamy też regulację prędkości. I to chyba wszystko. Aha, obroty. Od 2010 do 5000. Zaraz pokażę Wam, jak działa regulacja. Polerka wykonana klasycznie, mniej więcej jak większość polerek. Tutaj taki uchwyt do złapania drugą ręką. Czarne to guma. Tutaj to jest plastik, wejście na akumulator, oczywiście nasz talerz na rzep, imbus, żebyśmy mogli tutaj odkręcić nasz krążek szlifierski w razie jakby się nam zużył rzep. I w zasadzie to wszystko. Teraz po prostu podłączę akumulator i pokażę Wam, jak polerka pracuje i jak tutaj wygląda wybór prędkości. Po włożeniu akumulatora oczywiście mamy tutaj przełącznik 0,1, czyli po prostu nasz włącznik naszej szlifierki, <laughs> znowu mi się pomyliło, polerki. W momencie, kiedy przesuniemy przełącznik na jedynkę, polerka nie startuje, pojawia nam się 0,0 i dopiero plusem, jak włączymy pierwszy bieg, to polerka wystartuje. I zobaczcie, to jest tak rozwiązane, że nie ma tu biegu pierwszego, drugiego, trzeciego i tak dalej, tylko tak jakby jakieś tutaj są, nie wiem, stopnie. No i zobaczcie.
Pierwszy to 20, ja przeskoczyłem od razu na 25, 25, 30, 35, 40, 45 i o dziwo jeszcze 48. Wyłączyłem, bo było dosyć głośno. Także taka, no w sensie wyświetlacz, dziwne rzeczy wyświetla, no ale oczywiste to jest, że tak jakby od pierwszego do tam ostatniego biegu. Jeszcze policzmy sobie w ogóle, ile jest tych biegów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 biegów. Mamy 7 biegów i co ważnego, jak widzicie, jak wyłączam maszynę na najszybszym biegu, to ponowne włączenie zawsze startuje od tak jakby biegu 00, czyli polerka nie pracuje. To akurat fajne, bo zawsze jednak, moim zdaniem zawsze jest lepiej przeklikać do tego ostatniego, niż ją włączyć, nawet przez przypadek z założonym padem gdzieś, wiecie, nawet gdzieś polerka poleci po kostce brukowej. Macie po padzie, pad się ubrudzi, już nie ma szans tym polerować swojego auta, bo byśmy sobie tylko narobili kłopotu. W zasadzie wydaje mi się, że jeśli chodzi o oglądanie polerkę na stole, to tyle. No bo co tutaj więcej tak naprawdę <laughs> sprawdzać. W zestawie mamy trzy pady o różnej twardości. Nie są chyba z tego, co widziałem, opisane. Jeżeli by się sugerować kolorami, no to powiedzmy, że będziemy wiedzieli, o co chodzi. Natomiast my sobie, tak jak mówię, spróbujemy coś przepolerować na łodzi. Tam chyba jest, kumpel mówił, że szyba, tak jak mówiłem, do przepolerowania. Ja to zabieram, lecę do kumpla, ja to zabieram. Ja to zabieram. <laughs> Lecę do kumpla i zobaczmy, jak to działa w praktyce. No i dobra, słuchajcie, zabieramy się za testy praktyczne. Tak jak mówiłem, przetransportowałem sprzęt do kumpla, który mnie prosił, żebyśmy przetestowali to przy okazji na łodzi, gdzie ma takie szyby, jak widzicie, z poliwęglanu. Nie ukrywam, że trochę zlekceważyliśmy temat, ponieważ myśleliśmy, że no co, weźmiemy jakąś troszeczkę bardziej agresywną pastę zwykłą, samochodową, pad z zestawu i sobie poradzimy. Nie ukrywam, że szło kiepsko. Oczywiście teraz tu nie mówię o polerce, bo tutaj chodzi o sam proces polerowania. Tutaj przydałaby się dedykowana pasta do tego. I tak naprawdę z tego, co czytałem w sieci, to chyba wypadałoby najpierw ten poliwęglan przeszlifować drobnoziarnistym papierem ściernym wodnym i wtedy byłby lepszy efekt. Jednak tutaj bardziej chodziło o sam fakt, jak się sprawuje polerka, jak się nią pracuje, czy ją wyrywa, czy szarpie, czy ma jakieś wibracje, czy ma moc, czy się krążek nie zatrzymuje i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj muszę powiedzieć, że jak najbardziej wszystko ok. Ja mam, słuchajcie, osobiście polerkę Dual Action z Julii. To była kiedyś taka jedna z najtańszych polerek Dual Action. Ona kiedyś była takim hitem internetu. Kupiłem ją kilka lat temu i jak mam być szczery, tutaj jest zapięty akumulator 4 Ah na tym Yato, w pełni naładowany. Nie wykryłem za bardzo różnicy między akumulatorówką a sieciówką. Oczywiście jest to urządzenie dosyć prądożerne. Tutaj już uprzedzę fakty, że troszeczkę polerowania tej szybki i potem będzie jeszcze troszeczkę dosłownie bak w motorze i zeszła już jedna kreska z czwórki, więc myślę, że jeżeli chcielibyście jakieś auto przepolerować całe na jednym akumulatorze, to wydaje mi się, że absolutnie nie ma szans, że tutaj większe akumulatory lub po prostu większa ich ilość, ponieważ najnormalniej w świecie to urządzenie dosyć mocno zżera akumulator. Samo prowadzenie bardzo fajne, nie podbijało mi tej polerki, tak jak mówię, nie zatrzymywała się, moc wystarczająca, regulacja obrotów, mimo że jest taka jakby skokowa, a nie płynna, nie ma pokrętła, że możemy tak sobie precyzyjnie ustawić, tylko są już dedykowane prędkości, no to i tak nie sprawiało to żadnego problemu. No i tutaj nawet pewnie widzicie takie, jak się odbija ta lampa w hangarze i widzicie tam mnóstwo rys. Właśnie chodziło nam o to, żeby je usunąć, no i niestety nie udało się. Ale tak jak mówię, tutaj bardziej chodziło o przetestowanie z samej polerki, więc tutaj jeżeli chodzi o <laughs> szlify, nasze polerowanie tych szybek, no to klęska, ale za to przenieśliśmy się za chwilę na motor. Kumpel ma czarną Hondę, no czarny lakier, no to wszystko widać. Teraz możecie sobie zobaczyć tutaj, jak to wygląda. No i tutaj już pasta, tutaj akurat taka one-stepowa, to była, nie pamiętam jaka, taka jakaś amerykańska pasta, ale to tak jak mówię, to nie jest film o polerowaniu, o detailingu i tak dalej. I tutaj na przyspieszonym tempie macie puszczone dosłownie kilka przejazdów i zaraz będziecie mieli efekt, no i po prostu wyszło lustro. I do takich jakichś drobnych detailingowych prac, czy tak jak mówiłem, docierania jakichś tam wosków i tak dalej, to taka polerka akumulatorowa myślę, że się świetnie nadaje. A tu zobaczcie sobie teraz, jak wyszło to na motorze. Dobrze, krótkie podsumowanie. Na łodzi na tych szybkach poliwęglanowych było średnio, ale to kwestia odpowiedniej pasty, jakby nie było. Tutaj na motorze kumpla, no już rewelacja, udało się to oczywiście na lustro. Nie było tam nie wiadomo jakich rys, ale moim zdaniem właśnie no do takich prac polerka akumulatorowa się głównie spisuje, do jakichś drobnych tutaj czy one-stepowych polerek, czy po prostu do nakładania wosku, może coś w tym stylu, do docierania tego wosku bardziej. Natomiast to przede wszystkim nie był film tutaj, wiecie, no bo detailingowe tematy, polerowanie i tak dalej, jakie pady, jakie pasty, jakie techniki, no to jest temat morze. Tutaj bardziej chodziło o sprawdzenie maszyny. Maszyna fajnie w ręku trzymała się, jakoś zbytnio nie szarpała, nie było zbytnich drgań, szlifowania, polerowania naprawdę nie było dużo, ale mimo wszystko jedna kreska zeszła, więc trzeba pamiętać, że to jest w miarę jednak prądożerne urządzenie. A i jedna rzecz, pad bardzo dobrze trzyma się, no to były nowe pady z zestawu, ale chodzi mi o to, jaki jest talerz zastosowany, że bardzo dobrze trzyma, nie ma szans, żeby samo coś odpadało. Na tym film to będzie wszystko. Jeżeli Wam się taka maszyna spodoba, link do produktu macie w opisie filmu oczywiście. Ja jak zwykle za zadanie miałem Wam pokazać sprzęt, a nie zachęcać czy namawiać do zakupu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.